Usługi transportowe świadczone przez firmę Avilog Polska opierają się na pojazdach o różnych konfiguracjach i różnych wielkościach. W naszej flocie znaleźć można zarówno małe auta, jak i te większe, których dopuszczalna masa całkowita wynosi czterdzieści ton. Najbardziej popularnym zespołem pojazdów jest u nas dwuosiowy ciągnik siodłowy sprzęgnięty z trzyosiową naczepą. I to właśnie sposób sprzęgania takiego zestawu będzie tematem dzisiejszego filmu. Aby poprawnie wykonać sprzęganie ciągnika z naczepą, warto wiedzieć, jak to się dzieje, że ważący zaledwie kilka ton ciągnik jest w stanie utrzymać za sobą naczepę, która w pełni załadowana posiada masę całkowitą przekraczającą trzydzieści tysięcy kilogramów. Odpowiedzialność za takie połączenie spoczywa na dwóch podstawowych elementach. Po stronie ciągnika jest to siodło, a po stronie naczepy sworzeń zwany królewskim. Obydwa te elementy wymagają obsługi przed rozpoczęciem procesu sprzęgania. Najważniejsze są oględziny, które mają na celu wykrycie ewentualnych wad, pęknięć, nieprawidłowego działania lub niedostatecznego pokrycia warstwą smaru. Sprawdzenia wymaga również mechanizm ryglujący, czyli tak zwana szabla. Jeżeli mechanizm sprzęgania wymaga przesmarowania, czynność tę należy rozpocząć od oczyszczania siodła z pozostałości starego smaru oraz innych zanieczyszczeń. Kontroli wymaga również płyta ślizgowa w naczepie. Do smarowania siodła należy użyć smaru grafitowego. Warstwa smaru powinna być równomiernie rozłożona po całej płaszczyźnie siodła. Smar należy również nałożyć w miejsce, gdzie dokowany będzie sworzeń królewski. Przygotowując się do podpięcia naczepy, należy również sprawdzić stan przewodów pneumatycznych i elektrycznych. Spiralne przewody nie powinny się ze sobą krzyżować, dlatego należy zadbać o ich prawidłowe ułożenie, dzięki czemu unikniemy ich poskręcania i w konsekwencji uszkodzenia. Należy sprawdzić również stan uszczelek znajdujących się we wtyczkach i gniazdach przewodów pneumatycznych. Jakiekolwiek pęknięcia lub skruszały materiał będą powodować ubytki powietrza, dlatego należy wymienić takie wadliwe uszczelki na nowe.
Przed rozpoczęciem sprzęgania upewnij się, czy hamulec naczepy jest aktywny. Dla uzyskania większego bezpieczeństwa zalecane jest również użycie klinów blokujących koło naczepy. Ciągnik siodłowy należy ustawić tak, aby tworzył z naczepą linię prostą. Konstrukcja siodła pozwala co prawda na niewielkie nakierowanie sworznia, jednak wiąże się to z powstawaniem naprężeń opon ciągnika i stóp podporowych naczepy. Warto zatem wykonać nawet kilka korekt w ustawieniu ciągnika względem naczepy, tak aby sprzęganie odbyło się jak najbardziej precyzyjnie. Podczas zbliżania się do naczepy należy ustawić siodło na wysokości niższej niż poziom płyty ślizgowej naczepy. Unikniemy w ten sposób niepotrzebnych oporów oraz zepchnięcia smaru z siodła. Dopiero gdy sworzeń naczepy zbliży się do siodła, należy unieść tył ciągnika tak, aby doszło do połączenia powierzchni siodła z płytą ślizgową. Ma to być jednak tylko delikatne połączenie, a nie uniesienie całej naczepy. W tym momencie możemy już cofnąć ciągnikiem, doprowadzając do zaryglowania sworznia. Czynność tą należy wykonać bardzo delikatnie, a charakterystyczny trzask zamykanego rygla oraz odczuwalny opór będą świadczyć o zapięciu siodła. Dla upewnienia się, czy rygiel poprawnie zabezpieczył sworzeń, należy wykonać próbę ruszania ciągnikiem. Wymagane jest tutaj jednak bardzo ostrożne operowanie pedałem przyspieszenia. Próbę należy przerwać w momencie, gdy poczujemy efekt lekkiego uniesienia ciągnika. Nie należy doprowadzać do obrócenia się osi napędowej, ponieważ możemy uszkodzić w ten sposób bieżnik opon. Kontroli poprawnego zapięcia dokonujemy również poprzez sprawdzenie, czy zapadka blokująca rygiel jest w prawidłowym położeniu. Dobrą praktyką jest również próba dociśnięcia szabli ręką, tak aby zyskać już stuprocentową pewność, że naczepa zapięta jest prawidłowo. Kolejny etap to podpięcie instalacji pneumatycznej i elektrycznej. Bardzo ważne jest, aby czynności te wykonywać na wyłączonym silniku i wyłączonym zapłonie. Unikniemy w ten sposób możliwości powstania mikrozwarć, które mogą skutkować pojawieniem się komunikatów o usterkach układu hamulcowego. Należy zachować kolejność podpinania przewodów. Zaczynamy od sterowania układem pneumatycznym, czyli przewód żółty. Następnie przewód czerwony, który zasila układ pneumatyczny naczepy. Teraz podpinamy przewody elektryczne, pamiętając o prawidłowym zamknięciu metalowej zapadki. Ciągnik mamy już sprzęgnięty z naczepą. Pozostaje jedynie schować stopy podporowe Zwolnić hamulec ręczny naczepy, schować kliny i wypoziomować cały zestaw. Podpowiedzi zawarte w tym filmie należy również wykorzystać podczas rozsprzęgania. Warto jednak pamiętać o kilku zasadach, które ułatwią nam tę czynność. Stopy podporowe naczepy muszą opierać się na stabilnym i równym podłożu. Pamiętajmy, aby wysunięte były one nie bardziej niż wskazuje na to ogranicznik. Odbezpieczenie rygla poprzez wyciągnięcie szabli trzeba wykonać, gdy pojazd jest całkowicie wypoziomowany. Niektóre pojazdy posiadają trzecią funkcję dźwigni hamulca ręcznego. Zastosowanie tej funkcji pozwala zwolnić napięcia pomiędzy sworzniem królewskim a ryglem siodła. W przypadku prezentowanego ciągnika, jakim jest Renault Serii T, luzowanie napięć odbywa się poprzez ustawienie dźwigni w pozycję dolną. Chociaż cała procedura sprzęgania przedstawiona na tym filmie może wydawać się zbyt obszerna i szczegółowa, to jednak warto stosować wszystkie jej elementy. Te dodatkowe kilka minut poświęcone na czynności kontrolne pozwolą nam uzyskać coś, co w transporcie jest rzeczą bezdyskusyjnie nadrzędną – bezpieczeństwo.